Następuje nowy rozdział w naszym życiu.
Takie mam bóle brzucha cały tydzień. Takie dziwne bóle brzucha właśnie stresowe, że masakra. Jezus.
Proszę.
Wygląda to tutaj tak, na przykład, że komponujecie sobie takie danie. Wybieracie na przykład danie z kurczaka albo, nie wiem, danie z jagnięciny. Do tego wybiera się ryż i wybiera się taki specjalny placek pieczony w piecu tandoor. Tak? I ja zawsze sobie biorę, już wam pokażę, gdzie jest ten mój ulubiony. Moim faworytem zdecydowanie jest ten butter chicken, zawsze go sobie biorę. Do tego placki z czosnkiem i ryż z cebulką. Niam, niam, niam. Pychotka. Naprawdę polecam wam. Polecamy. <laughs> Jeżeli chodzi o zupy, to zupa z kurczaka jest pycha. Polecamy też. No co, może ktoś by się chciał wybrać, to będzie wiedział, co zamówić dobrego. Przyszło nam już jedzenie. Wojtek, powiedz, co masz?
Smażony ryż z kawałkami kurczaka w sosie curry.
Tak, Wojtek ma tutaj smażony ryż z kurczaczkiem. I ja mam, tak wygląda to, to, to w taki sposób. Tutaj mamy kawałki kurczaka w sosie tym pomidorowym, yy, maślanym, tak? Z masłem?
Śmietanowym, z masłem.
Śmietanowy z masłem, tak? Yy, tutaj mamy ten chleb wypiekany w piecu tandoor. Przepyszny jest. I tutaj mam ryż z cebulką. Smacznego.
Want to keep it nice and clean, not freak out and cause a scene. I try to hold it together, keep it together. Not sure who I really am, just be cute and super bland. I try to hold it together, keep it together. Been playing it down, but I'm so getting tired. Now won't you meet high? Cause I've been feeling, feeling that crazy, and I need to lose control. So baby, put the record on, baby, put the record on.
Oj, tego widoku będzie mi brakować. Słuchajcie, uwielbiam stawać sobie przy tym oknie, patrzeć na niebo, na te budynki w oddali. W ogóle super jest to, że wiecie, niby Warszawa duże miasto, ale jest tutaj naprawdę bardzo dużo zieleni. Patrzcie. Oczywiście za każdym razem, jak na przykład ym, gdzieś jechałam i szłam na tramwaj, to szłam sobie przez park, także naprawdę mega. Siemka, siemka, jestem z powrotem. Właśnie kończę pakować szklanki i kubki. Już będę zaklejać karton i tak naprawdę do pakowania zostało nam tylko pościel, ale to już jutro. No i takie tam pierdoły typu, nie wiem, laptop. Za niedługo chłopaki powinni przyjechać i będziemy znosić te wszystkie kartony na dół. Wojtek właśnie śpi.
Patrzcie, jaki słodziak. Tutaj jest część rzeczy. Nie wiem, czy będzie widać. O, tu mamy część rzeczy. Tutaj. Tutaj worki z ciuchami. No i tutaj to już jest hardcore. Patrzcie, ile tu jest kartonów. Oczywiście też sporo kartonów jest już popakowanych do samochodu osobowego, więc już na pewno będzie trochę lżej. Wojtek śpi i powiem wam, że naprawdę zasługuje na to, bo tyle co on tutaj się popakował na tym mieszkaniu. Ja tak naprawdę większość czasu spędziłam w pracy, bo miałam drugie zmiany, a on tutaj harował, zapieprzał, pakował, sprzątał, więc no... I cieszę się tutaj, pakuję sobie te rzeczy ostatnie i tak cieszę się tymi ostatnimi chwilami w Warszawie. Chłopaki już są, schodzimy do nich właśnie. Podekscytowany jesteś? Nie, śpiący. Śpiący? Siemka. <laughs>
Zamknij godzinę, co?
Aha.
Dobra, no to co, idę.
Weź zamknij.
Hej. To się, to się przywitamy. Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę klucze.
Jak widzieliście, chłopaki już przyjechali. Pierwsze partie kartonów Kuba zwiózł już na dół wózkiem. Ja właśnie targam kolejne na korytarz, żeby mu było trochę łatwiej i lecimy. Rozkminialiśmy z Wojtkiem w ogóle, co będzie z motorem, bo zajmuje bardzo dużo miejsca, że może wyjdzie tak, że będzie nim jechał, ale jednak udało się chłopakom wnieść motor na pakę. Nie wiem, jak oni to zrobili. A jeżeli chodzi o... Jezu, jestem czerwona. Jeżeli chodzi o akwarium, to Wojtek z akwarium będzie działał już dzisiaj wieczorem. Jak to będzie wyglądało, to pewnie wszystko Wam pokażę, także na luzie. No, ja pierniczę, patrzcie na to. Jak tam już jest pusto bez komody. Uff, a ile tu kurzu?
Coś jeszcze wam podać? Worek może jakiś? Pa, pa.
Ale...
<laughs> Słuchajcie, już nam troszeczkę jeszcze zostało. Już sama końcówka. Dobra, biorę teraz rowery. Zestaw ogrodowy.
Dupą czy przodem? Dupą.
Usiąść, kurwa.
Za...
Opłaty pozbierać.
<laughs>
No, a wy róbcie, kurwa. A wy róbcie.
Dzień dobry. Transport myślał. <laughs> To się nazywa transport, nie?
Ciężka nie jest.
Wszystko spakowane, chłopaki już pojechali. Zostaliśmy w prawie pustym mieszkaniu. Jak się z tym czujesz?
Czuję się z tym w porządku, gdyż następuje nowy rozdział w naszym życiu.
Słuchajcie, byliśmy dzisiaj na tej, na obiedzie w tym, w tej kuchni indyjskiej, w restauracji indyjskiej i Wojtek zaczął mi coś gadać o pierścionku, więc możliwe, że jakiś przełom nastąpi niedługo. Obiecałeś, bo że już, że w tym roku.
Przełom w czym?
Przełom.
Przełomiesz się?
W dupie.
Dlaczego się przełomiesz? Co?
Przestań! Buzi.
Ej, muszę wam coś powiedzieć, ona dzisiaj chodzi w ogóle bez bielizny.
<laughs> Dobra, no. Mam ten kombinezon i chodzę bez stanika i bez majtek, bo nawet nic nie widać tak naprawdę. No i tak on jest tak taki zwisający. Przestań, daj mi buzi.
Dobra.
<laughs> Właśnie sobie działamy, bardziej Wojtek. Co robisz, Wojtek?
Jadę na szmacie.
<laughs> Sprzątamy sypialnia. Tutaj właśnie już wszystkie gramotki sobie zbieramy. Patrzcie, jak tu pusto. Oh my god.
Ojej, jutro już... Jakoś do mnie to nie dociera jeszcze.
Tak?
No.
Do mnie, do mnie chyba też nie, no.
Że jutro już w ogóle zmieniamy całkiem ten.
Niby, niby dociera to do mnie, ale chyba nie, bo tak...
Nie, bo jeszcze jesteśmy na tym mieszkaniu i tak...
Może, no.
Może wszystko już jest zupełnie inaczej, bo jest wysprzątane, wymyte, nie ma, nic tam nie ma.
Mm.
Spustki są. No, no, spoko, spoko. Za niedługo będziemy. No.
Buziaczka mnie.
Zastanawiasz się, z kim gadam?
Daj mi, daj mi buzię.
Musisz te wąsy usunąć. Zaś ci kurwa narosły. Krzoki.
Mhm.
<laughs> Co?
Serio? Co ty, wcale nie. No dobra, urosły, no. <laughs> Jak tam samopoczucie?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ale kuchnię sprzątasz ty.
Mamy dwadzieścia dwie minuty po północy. Planujemy wstać jakoś ym, przed trzecią, także mamy mało czasu na sen i popatrzcie, jak pięknie wygląda nasza pościel. Będziemy spać pod kocem i mamy o tutaj dwa jaśki. Ale jak to się mówi, lepszy rydz niż...
Wcześnie rano. Trzecia. A muszę się zrobić akwarium. Robię to w ten sposób, że do specjalnych pojemników muszę odlać czterdzieści litrów wody. Bo ta woda jest potrzebna i bardzo, bardzo dużo ma w sobie dobrych bakterii, bez których rybki mogłyby nie przeżyć, jeśli wymieniłbym tą wodę na całkiem nową, więc muszę ją wziąć ze sobą. W akwarium zostanie około, nie wiem, dziesięć litrów wody. Może nawet trochę mniej, zobaczymy, jak to w aucie się będzie zachowywać. Chodzi o to, żeby woda się nie wychlapywała, a całe rybki, wszystkie rybki z obsadą, z roślinnością zostaną po prostu w tej ilości wody, która tam będzie na dnie. No dobra, to zaczynamy. Generalnie mam cztery baniaki po dziesięć litrów, ale myślę, że aż tyle tej wody nie wyleję. Teraz dopiero po tym wiadrze zapełnię pierwszy dziesięciolitrowy, a tak naprawdę prawie już nie ma połowy, połowy wody w akwarium. O, ale rybek nabrałem.
Ej, kochani, teraz przyszła pora na mnie, więc cześć. Jestem tak niewyspana i zaczyna mnie boleć głowa, mam nadzieję, że bardziej nie rozboli. Yy, Wojtek wam pokazał akwarium. Wojtek vloger. Fajnie się wkręcił, lubię, strasznie lubię, jak się wkręca w nagrywanie. Yy, boli mnie brzuch, powiem wam, że od jakiegoś tygodnia, nie wiem, ja czuję, czuję, że nie jestem tak bardzo zestresowana, ale mój organizm pokazuje mi, że tak, Kinga jest zestresowana i słuchajcie, takie mam bóle brzucha cały tydzień. Takie dziwne bóle brzucha właśnie stresowe, że masakra. Człowiek tak naprawdę nigdy nie wie, jak to będzie wyglądało. Tutaj w Warszawie zbudowaliśmy sobie takiego coś nowego, swojego i teraz to wszystko trzeba jakby zostawić, zamknąć i zacząć wszystko od nowa. Dlatego, wiecie, w człowieku jest taka... A, pokażę wam, ile jest wody w akwarium, bo Wojtek mnie o to prosił. I pokażę wam oczywiście, jak wygląda już puste mieszkanie. Tyle wody zostało w akwarium, tak to wygląda. Niestety jak zaczynam nagrywać, to bardzo ściemnia się obraz, więc nie zobaczycie tutaj za wiele. Może wam pokażę w taki sposób. O, widzę, że rybki mega się stresują. Patrzcie na to, widzicie? Mam nadzieję, że przetrwają podróż, nic im się nie stanie. Jesteśmy już gotowi, ja będę zamykać mieszkanie i pokażę wam na szybko, jak wygląda już puste. Więc proszę, łazienka, Tutaj mamy sypialnię. Pyk. Salon. Patrzcie, jak tu pusto. No i oczywiście kuchnia. To też gasimy. I lecimy. Już sobie jedziemy. I co? I co?
Było ciężko rano. Za mało czasu, za późno wstaliśmy.
Było ciężko rano, bo było mało czasu i też cały czas się na mnie darłeś wszystko.
Nie, bo trochę nerwów było, jeśli chodzi.
Jak się czujesz ogólnie?
Yy, dobrze, dobrze, dobrze. Najbardziej się martwiłem o to akwarium, ale dość to nawet jakoś wyszło. Mam nadzieję, że tam nie ma w bagażniku pełno wody. I mam też nadzieję, że rybki nie mają choroby lokomocyjnej.
A jak się czujesz z tym, że wracamy?
Yy, znaczy ogólnie jestem zmęczony tym całym tygodniem, tym, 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 ty...
No. No dalej, no.
Nie, bo się pomieszałem. Zmęczony jestem, ale ciekawe tego, co będzie.
Przykro ci jest, czy nie?
Nie.
Nie jest ci przykro?
Nie. Znaczy tak z sentymentem trochę odjeżdżałem, ale nie tak, żeby mi było jakoś strasznie przykro czy coś, bo myślę, że będzie dobrze, nawet lepiej.
Mi jest strasznie przykro.
Czemu? Dlaczego? No kiepsko się zostawia takie wiesz, wspomnienia i tak dalej, ale no myślę, że będą lepsze. To tylko dwa lata były, a jak ludzie są czasami po dwadzieścia trzydzieści lat przywiązani do jednego miejsca. Co wtedy?
No.
No.
Looking back at the good times before it all went down. Climbed right up on the hillside.
Cześć! Siemka!
Gdzie to jest parę?
Słuchajcie.
Cześć. Odnośnie rybek wydaje się, że wszystko jest w porządku, nie Wojtek?
No, na razie tak. Wygląda, że jest wszystko alright.
Jezus!
Ja
Ja pier...
Siedzę sobie właśnie w ogrodzie. I wiecie co, ja byłam bardzo podekscytowana, strasznie chciałam tutaj wrócić i cieszyłam się, że wracam do rodziny. Eee, ale w tym momencie jest mi tak przykro, jestem taka strasznie, nie mam takie mieszane uczucia. Wojtek jest mega szczęśliwy, a ja mam właśnie takie obawy, bo bardzo boli mnie brzuch. Słuchajcie, bawiłam się z psem i wyrżnęłam o beton. I mama Wojtka mnie teraz naprawia. <laughs> Z tego co widzimy, to rybki się mają dobrze i patrzcie, jak w ogóle to akwarium się pięknie tu wpasowało. Super to wygląda, nie? Mama właśnie przed chwilą napisała mi wiadomość na WhatsAppie, że miło, że daliście znać, że przyjechaliście. A my właśnie jesteśmy pod kwieciarnią, idziemy się z nią przywitać, także... Co? Jak mogliśmy, jak mogliśmy zapomnieć? Cześć! Cześć! Mm. Cieszysz się, że już na zawsze razem?
<laughs> Jeszcze nie wiem.
Będę cię, będzie ci wkurwiać od nowa?
Jeszcze nie wiem.
Pomachaj ładnie, bo na vlogu będzie rzeczywiście, już się zaczyna kręcenie ciebie.
Jasne.
Mm.
A to będziemy jak grzyby chodzić.
No.
dwudziestego czwartego lipca miałam imieniny i patrzcie, jakie piękne kwiaty dostałam od rodziców Wojtka. Jeśli zastanawiacie się, czy ten storczyk jest sztuczny, czy prawdziwy, to on jest prawdziwy. I ja też jestem w szoku. Ja pierdzielę. Jak to jest w ogóle możliwe? To powinno iść do rekordów Guinnessa. <laughs> Ja mega. Kuku. No to się kurwa zaczęło.
Siemano kolano.
Dzień dobry.
Na dół Raz.
<laughs> Powiedz coś ładnie tutaj też, o. Tu, tu też powiedz ładnie. Dzień dobry. <laughs> Ale jak się tata przytula, kurde, czuję tak, wiesz, tak mocno, nie?
No jest go trochę.
Ktoś się tu stęsknił.
Prezencik imieninowy od nas. Kupisz sobie, co będziesz chciał.
O, kasę dostałam, zajebiście, lubię takie prezenty. Ua.
Nie kupiłam ci tego twojego prosecco, przecież tutaj nie kupi nigdzie.
No tak, bo to przecież...
Zaczyna się.
No przecież na wsi jesteśmy to, ale chodź bliżej.
Nie trzeba.
Na wsi jesteśmy to...
Ale to takie...
Ko a kojarzę to
Nie było w ogóle żadnego wina jakiegoś y, półsłodkiego, więc wzięłam ci pierwsze lepsze.
Szefelurem.
Widzisz, kuźwa, w Warszawie by kupił takie dobre wino, tutaj już nie.
Pierwsza lepsza. Widzisz?
To co, przyjechaliście pomagać nam z tymi, tak? Dobra, to słuchajcie. <laughs>
A different view of my
Przed chwilą zgrywałam pliki z aparatu, bo naprawdę już dużo materiału nagrałam. Brat przyniósł mi takiego pięknego hamburgerka, więc lecę do nich. Odpalili sobie ognisko. Chyba za późno przyszłam, co?
Kinuś, nie zjadłaś mojego burgera.
A bo będę go jeść teraz. Czekałam, żeby zjeść wszystkim, ze wszystkimi.
Specjalnie go dla ciebie zrobiłem i jest dusza w tym burgerze moja włożona.
To idę jeść.
Ta dusza jest w tym burgerze.
Dobrze, to idę jeść. <laughs>
You left me running on and on, but I don't care, would you let me in? You said goodbye.
Jezus.
Mamy dymek.
Thing that we could have been.
Słuchajcie, musimy się stuknąć na tą naszą przeprowadzkę.
To za dobry nowy rok.
Witamy w domu.
<laughs>
Welcome. Żeby się wam...
Ja wiem.
Welcome to. Nie.
Siedzimy sobie... Chodź, idziesz tu?
No sobie siąść koło nas.
E, tak, siedzisz koło nas, tak, tak, tak. E, my sobie siedzimy teraz przy ognisku i myślę, że już tego vloga możemy zakończyć.
Możemy.
E, wygląda to tak, że już mamy poznoszone kartony. Ej, mamy już poznoszone kartony do domu, będziemy to wszystko rozpakowywać. Także czeka nas jeszcze trochę dni pracy, nie?
Oj, czeka nas jeszcze, czekają nas ciężki miesiąc, czeka nas.
No, myślę, że to zanim się tak konkretnie rozpakujemy, to trochę czasu minie.
No.
Bardzo Wam dziękuję za oglądanie filmiku. W ogóle jeżeli chodzi o jakieś pytania, jeżeli macie, nie wiem, właśnie jak robię live, to pytacie, co z pracą, dlaczego się przeprowadziliśmy, gdzie się przeprowadziliśmy. Więc jeżeli macie jakieś takie pytania, to piszcie koniecznie w komentarzu. My z Wojtkiem nagramy o tym filmik, w którym będziemy właśnie mówić co i jak.
Co, jak i dlaczego?
Tak. Możecie w komentarzach zgadywać, jaki jest powód naszej przeprowadzki, jeżeli ktoś się domyśla albo i nie. My się widzimy w następnym filmiku. Bardzo Wam dziękujemy, że spędziliście z nami ten czas. To do zobaczenia w następnym filmiku.
Bye.
But I'm your liability.